Kaczyński przyznał, że PiS ukradł 24 miliardy złotych. Powiedział, że my kradliśmy nie 100 miliardów, ale my kradliśmy średnio 3 miliardy rocznie. Przez 8 lat to ukradli jakieś 24 miliardy. Nie zrobili nic, jeżeli chodzi o VAT, tylko pamiętacie, przeszkadzali Tuskowi, który chciał uszczelnić VAT. A jedyne co zrobili, to mafię VAT-owską u siebie, którą już tak wszyscy wiedzieli, że jest, to musieli ostentacyjnie pozamykać. I Kaczyński się przyznał, że ukradli 24 miliardy. To takie minimum powiedział. Ale 100 miliardów nie ukradliśmy. 24 miliardy mogliśmy ukraść. To by tak wychodziło. Tak powiedział facet. I on jeszcze wchodzi powolno. Wyobrażasz sobie, że ty, nie wiem, gdzieś pracowałeś w banku, w którym zginęło 100 miliardów, a ty wychodzisz i mówisz, że no 100 miliardów nie ukradłem, ale 24. Więc o co chodzi? <laughs> Chyba. Coś pięknego. A pan Sadurski nazwał PiS zorganizowaną grupą przestępczą. I wiecie, że wygrał sprawę w sądzie? Że sąd przyznał rację, że PiS to nie układ zamknięty, to zorganizowana grupa przestępcza. Co tylko 24 miliardy według jej herszta ukradła, a według już oficjalnych danych ponad 100 miliardów. Ja nawet się nie chcę tego nagrywać. Gdzie się nie dotknąć. Wszędzie są rozkradzione pieniądze. Czy tu w tym programie, tym w NCMB, że 7 milionów na tą stronę internetową Czarnka, gdzie w Czarnek dostał prawie 30 milionów, a strona nie powstała. A taka strona już istnieje w polskim rządzie, w Ministerstwie Edukacji Narodowej, gdzie kopert nie otwierano konkurencyjnych, bo wiadomo, prawie 2000 kopert nieotworzonych. Gdzie nie dotknąć jest taka patologia, takie złodziejstwo, tam 100 miliardów to jest pikuś. Sam Orlen miliard kradł, przyznał się już w prokuraturze. Miliard rocznie kradli w Orlenie. Miliard rocznie kradli w Orlenie. Fikcyjne zatrudnienia we wszystkich spółkach Skarbu Państwa. Inflacja 100% zapisu, skumulowana ekonomiczna 50%, realna 100%. Zero energetyki inwestycji, przez co jest wszystko teraz do góry idzie. 8 lat zaniedbań, nawet w sporcie, spójrzcie, jak olimpiada fatalna. No. Nawet w olimpiadzie, patrzcie, jak Polacy dali dupy, bo przez 8 lat były zaniedbania. Byli po prostu skurwy, który siedział na stolikach, na stołkach, jak kiedyś w Legii siedział Leszek Pisz i nie pozwalał legionistom, młodym chłopakom grać, no, bo on musiał kasę dostać od meczu. I oni tak samo nie pozwalali Polakom się rozwijać sportowo w niczym. Polacy zubożeli, jest tam więcej samobójstw, ubóstwa, jest totalny dramat. No. Totalny dramat. Po prostu jak ta biedna bokserka, co z tym chłopakiem walczyła na sterydach. No. I tak właśnie, kurde, ale my Polacy pokonaliśmy takiego na sterydach pisowca. Leczmy tę Polskę naprawdę, bo 8 lat zamordowali kraj, jest w ruinie, totalnej ruinie. Gdzieś nie dotknąć jest po prostu kibel.